I cała została zabita. I to właśnie jadąc tam, by oddać hołd innej elicie, tej, która siedemdziesiąt lat wcześniej została tam zamordowana. Pan prezydent Lech Kaczyński i oni wszyscy nie jechali tam przypadkiem. To nie była taka sobie rutynowa podróż jak zawsze. Ten siedem, to siedemdziesięciolecie miało swój bardzo jasno określony sens. Od kilku lat trwała wielka ofensywa rosyjska zaprzeczająca temu, by zbrodnia katyńska była zbrodnią ludobójstwa. Trwała wielka ofensywa, która miała sprawę Katynia odsunąć, która miała zepchnąć ją na absolutny margines. Jeszcze w dziewięćdziesiątym trzecim roku prezydent Jelcyn powiedział tak, przepraszam, to było ludobójstwo. Przekazał dowody. Ale teraz w dwa tysiące dziewiątym roku sąd rosyjski orzekł, że trzeba to śledztwo umorzyć, bo nie ma dowodów. Nie ma dowodów. Może tam było jakieś nadużycie władzy, być może. Może ktoś coś nadużył, ale żeby zbrodnia ludobójstwa, nie. Takich dowodów nie ma, nikt nie może być ukarany, nikt nie będzie za to ścigany. Umarzamy to postępowanie, umarzamy to śledztwo. I to były okoliczności, w których rok temu na Westerplatte, pierwszego września, prezydent Kaczyński powiedział wprost panu premierowi Putinowi, tak jak Niemcy hitlerowskie musiały się przyznać do ludobójstwa na narodzie polskim. I to było punktem wyjścia do trudnego, dramatycznego, przerywanego, ale możliwego dialogu między narodami i państwami polskim i niemieckim. Tak dopóki państwo rosyjskie nie uzna, że Katyń był zbrodnią ludobójstwa, to nasz dialog nie będzie możliwy. To nasza rozmowa nigdy nie sięgnie głębiej w możliwość tworzenia współdziałania, współpracy europejskiej. Tam wtedy została złożona wielka propozycja, Państwo to zapewne pamiętacie. Tam pan Putin mówił, budujmy wielką Europę. To ciekawy język, on sięgał do lat trzydziestych. Budujmy wielką Europę. Na to pan prezydent Kaczyński powiedział tak, Współpraca, współdziałanie, one są konieczne. Przyjaźń, ona jest konieczna, ale bez prawdy, bez przyznania, jak było naprawdę, będziemy budowali na fałszywym fundamencie, z którego nigdy nie wyrośnie rzeczywisty dobro i rzeczywisty pokój. I to był początek drogi do Smoleńska. To był właśnie początek drogi do Smoleńska. Od tego momentu zaczęły się różnorodne manewry, których istotą było niedopuszczenie pana prezydenta na siedemdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej w Katyniu, bo wiedziano, że przesłanie, które wiezie z sobą, i tak było, to jest przesłanie, które mówi, to była zbrodnia ludobójstwa. Ona wymaga porozumienia, którego początkiem musi być przyznanie się do popełnienia zbrodni. Państwo mogliście czytać ten tekst. On go miał z sobą. On go miał tam wygłosić. To zostało powiedziane, ale był jeszcze drugi tekst, który w pełni do dzisiaj nie został opublikowany, ale istnieje. Tekst przygotowany przez pana ministra Szczygło w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego. I tam w końcowej partii, która zgodnie z kształtem tego dokumentu, tego typu dokumentu zawsze jest zaleceniami dla rządu, jest powiedziane, jeśli nie będzie innej drogi, to państwo polskie będzie musiało wystąpić do Międzynarodowego Trybunału w Hadze. Bo to była zbrodnia ludobójstwa. Nie ma takich narzędzi od słów nienawiści i podłości, od wyzwisk, od słów, które miały poniżyć pana prezydenta, po działania sprzeczne z prawem, po lekceważenie wszelkich norm i przepisów dotyczących bezpieczeństwa jego osobistego i samolotu, którym miał lecieć, których by nie złamano w trakcie przygotowywania tej wizyty. Ale istotą rzeczy było rozłączenie tych uroczystości. Uroczystości, które zawsze się odbywały dziesiątego kwietnia, tym razem wyłączono z nich osobne spotkanie z panem premierem. Między panem premierem Putinem i panem premierem Tuskiem, które odbyło się trzy dni wcześniej.
Często jestem pytany, jak mogło dojść, że był jeden tylko samolot? Jak to mogło się stać? I dlaczego oni wszyscy razem siedli do jednego samolotu? Odpowiedź jest dosyć banalna, aż przeraźliwie banalna i prosta. W lutym dwa tysiące dziesiątego roku pan minister obrony narodowej Bogdan Klich wydaje decyzję numer czterdzieści, w której stwierdza, że trzydziesty szósty Specjalny Pułk Lotnictwa Transportowego nie nadaje się do pełnienia swojej roli transportowania najważniejszych osób w państwie, bo nie gwarantuje im bezpieczeństwa. Nie gwarantuje im bezpieczeństwa, nie nadaje się do tego. A półtora miesiąca później ten sam pan minister Klich wydaje polecenie, by najwyżsi polscy żołnierze rangą wsiedli do tego samolotu i polecieli. I na piśmie, na którym pisze zgoda, dopisuje, bo ja też się tam wybieram. Ale się nie wybrał. Ale się nie wybrał. A oni polecieli i zginęli. Były przygotowywane trzy grupy mające sprawdzić, co się naprawdę dzieje na lotnisku w Smoleńsku. Ponieważ do kancelarii pana prezydenta przyszła informacja, że tam jest niebezpiecznie, że lotnisko jest nieprzygotowane, że coś się może zdarzyć. Więc trzeba sprawdzić, co tam się dzieje. Za każdym razem te grupy były organizowane przez pana Przewoźnika, który z ramienia rządu był organizatorem tych uroczystości. W styczniu został nim mianowany, i przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, które pełniło pieczę nad całym protokołem dyplomatycznym, nad przygotowaniami dyplomatycznymi. Za każdym razem te grupy były na dzień przed wylotem odwoływane. I gdy ostatecznie dwudziestego czwartego marca polecieli tam, to ich na lotnisko nie wpuścili. Ale tego samego dnia, dwudziestego czwartego marca, odbyła się rozmowa między panem ambasadorem Federacji Rosyjskiej Grininem i panem ministrem spraw zagranicznych Kremerem, wiceministrem spraw zagranicznych Kremerem, w której pan ambasador Grinin powiedział: my nie możemy dać gwarancji, my nie wiemy, co tam się dzieje.
Notatka z tego pisma, sporządzona w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, datowana na dwudziestego czwartego marzec, została przekazana do Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej. To jest pięć kilometrów między jednym budynkiem a drugim w Warszawie. I dotarła do tej kancelarii dwunastego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Dwa dni po katastrofie. Dwa dni po katastrofie Kancelaria Prezydenta została ostrzeżona, co się tam naprawdę dzieje. Dwa listy które, ludzi, którzy mają tam lecieć. Szef Biura Ochrony Rządu, który ma ustawowy obowiązek sprawdzenia i dopilnowania bezpieczeństwa, w szczególności prezydenta państwa. On nawet nie wiedział, że tam mają lecieć wszyscy szefowie rodzajów sił zbrojnych Rzeczpospolitej. I ja mówię, takich przypadków niedopatrzeń, nie do, tak powiem, niedoróbek jakichś, błędów, być może. Ja nikogo naprawdę nie mam zamiaru oskarżać.